Witajcie! Dzisiaj chcę Wam pokazać wzór ażurowy. Może to jasne podłoże wezmę precz. Wzór ażurowy, który już kiedyś wykorzystałam jako mm, wzór ściągaczowy. Wzór, który jest naprawdę dziecinnie łatwy, dlatego nie boję się powiedzieć, że również jest dla tych z Was przeznaczony, którzy są początkujący. Jeżeli będziecie używać ten wzór jako ściągacz, to y, proponuję Wam zrobić tutaj, może na dole, jeżeli y, będziecie robili, są włóczki, które się bardzo szybko zwijają. Y, proponuję Wam wtedy tu może zrobić dwa rzędy y, ściegiem francuskim, to znaczy z każdej strony jeden, jedna prawa strona i drugą też robicie prawymi oczkami. Wtedy nie będzie Wam się to zawijało. Zależy to również od tego, z jakiej włóczki będziecie to robić. Tak wygląda jego prawa strona. Popatrzcie, jest naprawdę bardzo fajny wzór. Nie tylko na ściągacze, możecie również zrobić całkiem normalny wzór ściągaczowy jeden na jeden i później ten wzór wykorzystać. Tak wygląda jego lewa strona. Ja już również widziałam sweterki rozpinane, robione tym wzorem, gdzie dwie przednie części były zrobione tym wzorem, z całkiem normalnym wzorem ściągaczowym i później ten wzór na te dwie strony. Oczywiście te, te zakładki takie na guziczki były robione, o ile dobrze pamiętam, tym ściegiem francuskim, to znaczy z każdej strony lewe, prawe, yy, prawe oczka, z lewej i z prawej strony. Tylnia część sweterka rozpinanego była robiona z samych prawych oczek. Bardzo fajnie to wyglądało. Co z tym wzorem zrobicie, to już tylko i wyłącznie zależy od Was. To był, była taka moja y, mała propozycja, którą widziałam kiedyś. Y, słuchajcie, mamy liczbę oczek podzielną przez siedem, a więc bardzo fajny, y, fajna liczba oczek. Y, znaczy możecie zrobić na przykład na skarpetki ten wzór. Tymi, tym wzorem skarpetki. Robicie wtedy dla dorosłych już od czternastu oczek, to jest taka na jeden drut, to jest taka normalna liczba oczek, jeżeli dla siebie będziecie robili, a więc dwa raporty wtedy Na wysokość mamy sześć rzędów czy sześć yy, okrążeń. Jeżeli robicie w rzędach, tak jak dzisiaj będziemy robili, to liczba oczek jest podzielona przez siedem, tak jak powiedziałam, plus dwa oczka brzegowe. Jeżeli będziecie robili na okrągło czy na pięciu drutach, nie macie tych oczek brzegowych. Na wysokość macie obojętnie, czy sześć rzędów, czy sześć okrążeń. Siódme robicie znowu od pierwszego. Mamy oczka prawe na niebiesko i czarne, czarne, na czarno mam zaznaczone oczka lewe. Na zielono to są narzuty, trzy oczka razem przeciągnięte i dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Ja z Wami będę dzisiaj robiła dwa raporty na szerokość i jeden raport na wysokość. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Oczko brzegowe pierwsze zdejmuję, ostatnie oczko brzegowe przerabiam na lewo. Po oczku brzegowym mamy jedno oczko, które przerabiamy na prawo. Następnie mamy jedno lewe oczko i trzy na prawo. Jedno lewe, jedno prawe. Pierwszy raport zakończony, rozpoczynamy drugi. Oczko prawe, oczko lewe, trzy oczka prawe. Jedno lewe i jedno prawe. I powtarzacie wasze raporty, taką ilość, jaką potrzebujecie dla waszego projektu. Po ostatnim raporcie robicie jedno oczko na lewo, to jest oczko brzegowe. Odwracamy robótkę i robimy drugi rząd, tak jak oczka schodzą z drutu. Wszystkie rzędy parzyste przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Również wszystkie okrążenia parzyste przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Tam, gdzie robiliście w pierwszym rzędzie oczka prawe, one tutaj Wam schodzą jako lewe z, yy, z drutu. Jak robiliście oczka lewe, one schodzą Wam z drutu jako prawe oczka. Rozpoczynamy trzeci rząd, oczko brzegowe i po nim mamy znowu jedno oczko prawe, jedno lewe. Na zielono jest zaznaczony jeden narzut. Następnie jedno oczko zdejmujemy, kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem na lewo, a więc wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki tych dwóch oczek, przeciągamy włóczkę. To pierwsze oczko, które zdjęliśmy bez przerabiania, przeciągamy nad tym przerobionym. Jeden narzut, oczko lewe i prawe. Rozpoczynamy drugi raport, prawe oczko, lewe oczko, narzut, jedno zdejmujemy Przenosimy je bez przerabiania. Kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem na lewo, a więc pod tylnymi ściankami przeciągamy włóczkę i wyciągamy lewy drut. Oczko, które zdjęliśmy, nie przerobiliśmy, przeciągamy nad tym przerobionym. Jeden narzut, jedno lewe i jedno prawe. I powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie jedno oczko na lewo, to jest oczko brzegowe. Odwracacie waszą robótkę i robicie czwarty, parzysty rząd, tak jak oczka schodzą wam z drutu. Narzuty przerabiamy na lewo. Oczka, które robiliśmy razem, trzy, przerabiamy na lewo. Narzut znowu na lewo. Tu schodzi nam z drutu prawe oczko, ponieważ one w poprzednim rzędzie było lewym oczkiem. Jeżeli robicie w okrążeniach, jak robiliście prawe oczka, to w okrążeniach, w parzystych okrążeniach robicie to również na prawo. Narzuty przerabiacie na prawo, oczka, które przerabiacie razem, przerabiacie na prawo. I ostatnie brzegowe robię na lewo. I teraz robimy piąty rząd, oczko brzegowe, jedno oczko na prawo, jedno na lewo. Jedno prawe, narzut i teraz mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc prawy drut wsuwacie pod przednie ścianki tych dwóch kolejnych oczek, które są na lewym drucie, przeciągacie włóczkę, wyciągacie lewy drut i to oczko, które tu powstało, ma skłon w prawą stronę, dlatego mówię dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Następnie mamy jedno oczko lewe i jedno prawe. Kolejny raport, prawe oczko, lewe, prawe. Narzut, dwa oczka razem ze skłonem na prawo, jedno lewe, jedno prawe. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie jedno oczko brzegowe na lewo. Odwracamy naszą robótkę i robimy ostatni, szósty rząd, tak jak oczka schodzą z drutu. Jak widzicie, ten wzór jest naprawdę bardzo, bardzo prosty, bardzo łatwy, a więc również dla początkujących. Nie bójcie się, zacznijcie, róbcie, dziergajcie, prójcie. Ja to samo robiłam, jak uczyłam się y, dziergać na drutach, czasami się wściekałam, rzucałam tą robótkę i długo na nią nie mogłam patrzeć, później znowu zaczynałam.
Tak wygląda ten wzór po przerobieniu dwóch raportów na szerokość i dwóch raportów na wysokość. Zobaczcie, jest bardzo fajny wzór. To jest cieńsza włóczka, a więc inaczej wygląda już. Czekajcie, może tak położymy i będzie wtedy to lepiej widoczne. Zobaczycie, jaka jest różnica, jeżeli weźmiecie e, troszeczkę cieńszą włóczkę. Widzicie? Taka jest, tak ten wzór wygląda. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam bardzo, bardzo miłego, ciepłego, słonecznego dnia. Zostańcie zdrowi i zapraszam już dzisiaj na kolejne moje wideo. Ten szkic możecie sobie przerysować. Popatrzcie, on jest taki minimalny, taki maleńki. Zostańcie zdrowi. Do usłyszenia. Cześć.